Za chwilę odsłuchają Państwo kolejnej audycji podcastu Mateusza Grzeszczuka Podróż bez paszportu. Jeżeli interesuje Was świat, to nie mogliście lepiej trafić. W tym programie najważniejszy jest gość, ekspert, który dzieli się swoją wiedzą i to ma realny wpływ na nasze życie. Nie zapomnij wspierać audycji na Patronite i podzielić się nią z innymi. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Ze mną po drugiej stronie jest Mateusz Gibała, portal Polityka po nordycku. Polecam obserwować również Mateusza, kłaniam się nisko.
Dzień dobry.
W krajach skandynawskich narasta krytyka wobec chińskiej platformy e-commerce Temu, której działalność postrzegana jest jako nie tylko zagrożenie dla konsumentów, ale wydaje mi się, że jako element szerszej ekspansji Chin w cyfrowym handlu globalnym. No właśnie, to jest, że także Szwecja, Dania i Norwegia obawiają się nowej formy chińskiego soft power?
Oczywiście w krajach skandynawskich rośnie bardzo duża fala krytyki wobec chińskiej platformy Temu, która, nie oszukujmy się, w błyskawicznym tempie zdobyła popularność na eu-, europejskim rynku. Zarzuty wobec tej platformy w szczególności dotyczą sprzedaży produktów zagrażających zdrowiu i środowisku. Tutaj mówimy o tak zwanym stosowaniu nieuczciwych praktyk marketingowych również, bo raczej sami doświadczamy tego, że niezależnie jakie hasło wpiszemy, to, to Temu prawdopodobnie się wyświetli w pierwszych, e, linijkach na, widoczności. E, mówimy również o tym, że jest negatywny wpływ na lokalne rynki przedsiębiorstwa w Skandynawii, które to zauważają i sprzeciwiają się temu. Pa-, padł ostatnio pomysł, żeby zablokować w ogóle tą platformę w krajach skandynawskich. Nie sądzę, żeby to doszło do skutku, aczkolwiek sam ten pomysł jest dość ciekawy, bo jednak ogranicza się wpływ jakiegoś giganta z innego państwa. Tu też właśnie mówią niektórzy, że jest to dość sprzeczne z polityką krajów nordyckich i nie do końca powinno się takie pomysły rzucać na światło dzienne. Mówimy też o tym, że tak, tak naprawdę ten sprzeciw jest częścią już dawno istniejącej debaty na temat wpływu chińskich gigantów. Mówimy tutaj nie tylko o Temu, ale o Shein czy AliExpress na ten europejski handel elektroniczny. Tak naprawdę możemy też powiedzieć o tym, że Skandynawowie mówią przede wszystkim, że sprzedaż produktów zagraża zdrowiu. I tutaj mówimy o wykorzystaniu ołowiu i kadmu, o ile dobrze pamiętam, oraz różnych substa-, substancji chemicznych. Różne organizacje skandynawskie ostrzegają o tym, że jeśli kupimy taką rzecz, to możemy się spodziewać jakichś implikacji zdrowotnych. Nie w jakimś, co prawda, szybkim czasie, ale po jakimś dłuższym może to wystąpić. Druga sprawa, no to możemy też w powiedzieć o tym, że w Skandynawii organizacje przedsiębiorców, mówimy tutaj oczywiście o Nordic Coalition for a Level Playing Field, które mówią o tym, że napływ tanich produktów z Chin jest często subsydiowany przez chiński rząd poprzez ulgi podatkowe czy też dotacje. To bardzo mocno wzmacnia te firmy, a bardzo szkodliwie działa na lokalsów. I też tak naprawdę Skandynawię, ten zalew już dotyczy Skandynawii tak naprawdę od trzech lat, kiedy to Temu i AliExpress nabrało takiego szczególnego znaczenia, kiedy portfel też skandynawski troszeczkę osłabł i szukano tak naprawdę urozmaicenia w tańszych produktach, też również u przedsiębiorców, którzy niekiedy woleli wydać mniej, ale zarobić więcej, co z takiego przedsiębiorczego punktu widzenia może być zgodne, ale jak wiemy z punktu środowiskowego czy etycznego, no nie do końca. Też zaznaczmy, dlaczego jest tak silny ten sprzeciw. Przede wszystkim Skandynawowie to ochrona środowiska. Jeśli coś jest sprzeczne ochronie środowiska, jeśli coś wpływa negatywnie, to nie dziwne, że w Skandynawii narasta ten sprzeciw, ponieważ środowisko, dbanie o środowisko to jest number one w tym regionie. Druga sprawa, no to przede wszystkim etyka. Jeśli coś tak naprawdę, tak jak Temu, tworzy nieuczciwe praktyki marketingowe, tworzy fałszywe promocje, często też spotkałem się z tym wraz z moją dziewczyną, że były produkty po grosz sprzedawane, co dość kontrowersyjne jest na to, ile dany produkt może wynieść w produkcji, a za ile jest sprzedawany i czy to się opłaca. Trzecia sprawa jest taka, że już jakieś działania na szczeblu ministerialnym, parlamentarnym zostały w Skandynawii podjęte. Przede wszystkim ministrowie trzech państw, Szwecji, Danii i Norwegii, zadeklarowali ostatnio, te, te, tak naprawdę w przeciągu ostatnich trzech miesięcy to, że będą współpracować w celu ochrony rynków przed, tutaj dosłownie cytuję, zalewem toksycznych towarów. Sama Komisja Europejska przychyla się pozytywnie co do tej współpracy skandynawskiej. Mówi, że coraz więcej państw w Unii Europejskiej powinno mimo wszystko wdrażać takie kroki i dbać o swój lokalny interes. Też możemy powiedzieć o tym, że influencerzy skandynawscy, mowa tutaj o Annie Gemma, tworzą swego rodzaju rolki, które mają uświadamiać o zagrożeniach związanych z platformą Temu, więc możemy powiedzieć o tym, że Skandynawii zależy na tym, by zalew tych toksycznych środowiskowo materiałów, jak i produktów z Chin był coraz mniejszy żeby jednak coraz bardziej wspierać lokalną gospodarkę, mimo że ona jest cały czas wspierana w Skandynawii, to jednak żeby stworzyć taki mechanizm, który bardziej promuje produkty lokalne na terenie Skandynawii, niżeli te produkty gigantów. Jest to oczywiście ciężkie do zrealizowania, bo Skandynawowie musieliby przede wszystkim rozmawiać z gigantami typu Google, Microsoft, żeby wdrożyć takie mechanizmy, a to też właśnie skłania ku pytaniu, czy jest to właściwe i czy taki gigant jak Google jest w stanie sobie pozwolić na to, by regulować.
Mhm.
Możemy powiedzieć, że tak, ale możemy również powiedzieć, że nie. To oczywiście od wielu aspektów zależy.
Czyli ten chiński model biznesowy nie zawsze pasuje do tego nordyckiego i musieliby panowie po prostu w Pekinie usiąść raz jeszcze i powiedzieć, kurczę, to chyba nie tak.
Oczywiście, że tak. Musieliby powiedzieć, że to chyba nie tak i musimy zmienić swoją strategię. Oczywiście jest to trochę marzenie ściętej głowy, bo wiemy, jak chiński marketing, jak chińskie działania postępują i to wcale tak nie będzie raczej wyglądać. Skandynawowie mają tutaj tak naprawdę na ten moment zbyt małą rękę, żeby pozbawić tych gigantów tak naprawdę mocy przerobowych i tego, żeby dalej wzrastali, dalej byli promowani. Same trzy państwa to za mało tak naprawdę. Jest to też pomysł, który dopiero co został wdrożony. Patrząc na też skandynawskie media, to już trochę to ucicha, więc raczej to jest taki, taka machina tematu kilkudniowa, max miesięczna, ale zaraz przez to, że nie będzie jakichś konkretnych działań czy regulacji, o których też mowa, to temat ucichnie i pozostaniemy przy tym, że Temu dalej będzie działało w Skandynawii jak działa.
Czy to jest spójne w ogóle też z myśleniem państw nordyckiej północy w kontekście w ogóle chińskiego zagrożenia, chińskiego biznesu? Że, czy, czy, czy to jest tylko, powiedzmy, wyjątek, wyjątek właśnie odnośnie tej platformy?
Oczywiście, że nie jest to wyjątek. Wiemy, że Chiny tak naprawdę działają na ekspansji gospodarczej, handlowej. Skandynawowie są nie tylko tak naprawdę od wewnątrz zagrożeni tym chińskim zalewem handlowym, ale również też w zakresie cyberbezpieczeństwa, ale też pamiętajmy o tym, że zagrożenie u Norwegii jest z północy, bo są plany jedwabnego szlaku handlowego, które Chiny cały czas próbują pompować i optować za tym, więc tych zagrożeń jest kilka, ale widać, że Chiny bardzo mocno planują tą ekspansję handlową i dla nich nie do końca liczy się w wojnie z Europą siła militarna, ale bardziej siła handlu, siła tego, żeby coraz więcej tego tortu handlowego zbierać. Widzimy to też na zasadzie ich dążeń w Grenlandii, bo jak wiemy, były wybory na Grenlandii i głównym tematem a propos Chin to właśnie było to, że Chiny chcą zainwestować, Chiny chcą wejść w handel, więc widać, że czy to na północy, czy w samych krajach nordyckich, czy w rejonie Morza Bałtyckiego. Chińczycy stawiają na ten handel, na porty, na to, żeby też przejmować udziały w portach. To jest to główno, główne zagrożenie, które powoduje, że Skandynawowie boją się Chin, otwarcie się boją i chcą wspierać tą lokalną gospodarkę, ale również i europejską.
I bardzo dziękuję za komentarz. Jestem ciekaw też, co zrobi Polska i czy jakieś regulacje kiedyś. Mateusz Gibała, bardzo dziękuję.
Dziękuję.